Trzeci test kadru! O, chyba teraz jest najlepiej. Dasher, chodź. Wytrzeszcz też tu jest. Chciałam, żeby w kadrze były zarówno i modele, i Dasher, i napis, i ja, i ściana zielona, i ściana biała, żeby po prostu wszystko, pełen pakiet, bo znudziło mi się nagrywanie tylko i wyłącznie na tle tej ściany, zrozumcie. Plus skaczę między dwoma studiami, jednym tutaj w moim domu i drugim u mnie tam na studiach. <laughs> A że teraz jestem w domu, to nagrywam w domu. Także co? Zaczynamy. A więc tak, witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj robimy Q&A. Jakoś tak statystycznie wychodzi, że u mnie na kanale co roku pojawia się Q&A. Wydaje mi się, że w sumie to jest tak akurat, że w ciągu roku na tyle się dużo potrafi zmienić, że to faktycznie ma jakiś sens robienie takiego Q&A. Plus ostatnio naprawdę dużo nowych widzów się pojawiło i pewnie sporo z Was chciałoby wiedzieć, z kim ma do czynienia, kim ja jestem, co ja w ogóle tutaj robię i tak dalej, i tak dalej. Także ostatnio poprosiłam Was o pytanka zarówno na zakładce społeczność i na zakładce story <laughs> na Instagramie. Poprosiłam Was o zadawanie pytanek do dzisiejszego Q&A, także mogliście zadawać pytanka i tutaj, i tutaj, i było ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Także miałam w czym wybierać i mam nadzieję, że będę mogła jakoś się w miarę zwięźle na nie wypowiedzieć, żeby ten film nie trwał półtorej godziny. Także ja już sobie wszystkie te pytania przygotowałam i podzieliłam na trzy kategorie. Kolekcjonerstwo, czyli no wiadomo, jakieś takie różne pytania dotyczące kolekcjonerstwa i tak dalej. Filmowo, czyli taka kategoria dotycząca bardziej właśnie moich filmów, mojej twórczości i tak dalej. Plus prywatnie, czyli tak bardziej o mnie. Głównie jednak wszystko będzie gdzieś krążyło cały czas wokół modeli koni, koni i tak dalej. I tak sobie myślę, co prawda kolekcjonerstwo mam wypisane jako pierwsze, ale chyba najlepiej będzie zacząć od przedstawienia się, czyli od tego prywatnie, czyli jak masz na imię i ile masz lat. Otóż mam na imię Łucja i mam 19 lat. Kolejne pytanie, co z Piratem? Wydaje mi się, że to pytanie było jeszcze zadane, zanim wstawiłam film odnośnie tej sprawy, także już tłumaczę. Pirat został sprzedany, nie jest już naszym koniem. Jeśli chcecie się czegoś więcej na ten temat dowiedzieć, zapraszam do tego filmu. Odpowiem na wszystkie Wasze pytania dotyczące tej sprawy. Czy opowiesz coś więcej o swoich studiach? Jestem na drugim roku studiów w Opolu. Nazwa mojego kierunku to English Philology Practical Profile, czyli tłumacząc na język polski Anglistyka o profilu praktycznym, ale co to jest dokładnie? Bo w sumie to jest dosyć ciekawe pytanie. To jest taki troszeczkę jakby język biznesu, business English, tylko że w praktyce. Nasze zajęcia różnią się tym, że mamy bardzo dużo ćwiczeń takich praktycznych, jak sama nazwa profilu wskazuje. Zamiast czerpać tylko i wyłącznie uczyć się teorii, to my testujemy tą teorię w praktyce. To jest zarówno plus, jak i minus, bo faktycznie ja osobiście wolę widzieć efekty tej teorii, żeby to nie była sama teoria, tylko faktycznie wykorzystywać ją i się uczyć i to jest naprawdę super, ale te zajęcia wymagają od nas takiego stuprocentowego zaangażowania, stuprocentowego skupienia. Wydaje mi się, że jak ktoś jest na studiach, to już wie, o co chodzi, że na przykład jak macie jakiś taki profil, gdzie chodzicie często na wykłady i na takim wykładzie powiedzmy jest tam nawet nie 100, ale powiedzmy 50-80 osób sobie siedzicie i po prostu przez półtorej godziny stoi sobie profesor i mówi Wam wykład. To my w ogóle nie mamy czegoś takiego jak wykłady. No i to jest taki plus minus niestety tej całej sprawy, ponieważ wiadomo, jak to jest na takim wykładzie. Nikt nie będzie od Was oczekiwał całkowitego skupienia i przez ten cały czas i że będziecie notować, odpowiadać na pytania i tak dalej, i tak dalej. A my niestety, chcąc nie chcąc, musimy być zaangażowani cały czas na tych zajęciach i to na dłuższą metę jest męczące, ale jakoś sobie daję radę. Pojawiło się również pytanko, czy wybieram się na jakąś kawaliadę. I w sumie to tym pytaniem w ogóle przypomnieliście mi o istnieniu kawaliady, bo ja zupełnie zapomniałam, że jest coś takiego jak kawaliada. I nawet z chęcią bym się wybrała. Nie do końca niestety datowo mi pasuje. Nie wiem, czy uda mi się wyrobić na tą, która będzie w Warszawie. Ta, która odbędzie się w Poznaniu, zupełnie mi nie pasuje. Natomiast ta, która będzie w Sopocie czy w Krakowie, to jest na tyle jeszcze odległy termin, że również nie jestem pewna, co się będzie działo. Głównie mam tu na myśli studia i czy będę mogła w 100% wiedzieć, że tak, ten czas mogę sobie zarezerwować na kawaliadę. Także skomplikowana sprawa, ale myślę, że chciałabym pojechać, że naprawdę fajnie by było pojechać. I tak myślę sobie, że albo jeżeli się uda jeszcze, to właśnie pojechałabym na tą do Warszawy, a jak nie, no to pewnie będę myślała o tej w Krakowie, bo do Sopotu mam za daleko. Jakiej słucham muzyki? To również, jeśli o mnie chodzi, to ja mam dosyć zróżnicowany gust muzyczny. Ja słucham wszystkiego dosłownie, z wyjątkiem rapu i disco polo, zwłaszcza nie cierpię. Wszystko zależy w sumie od tego, na co mam ochotę i tak dalej. Ale jest taki pewien mem, który jest bardzo adekwatny do moich właśnie upodobań muzycznych. To tak, to dosłownie ja. <laughs> Później pojawia się pytanie o ulubionego muzyka. Aktualnie, jeśli chodzi o pojedynczych twórców, to ostatnio miałam dosyć ogromną fazę na Taylor Swift. Bardzo mi się spodobała jej muzyka.
Od dłuższego czasu, już od dawna też słuchałam Billie Eilish. Jeśli już jesteśmy przy ulubionych rzeczach, to ulubiona książka. I tutaj również mam w sumie takie dwie serie, którymi się mogę z Wami podzielić. Pierwsza taka bardziej skierowana do młodzieży, taka młodzieżowa seria, czyli Baśniobór i jej kontynuacja Smocza Straż. Cała ta saga, całe te dwie sagi są cudowne. Ogólnie uwielbiam twórczość Brandona Mulla i polecam ogromnie każdemu do przeczytania. Osobiście chyba jednak bardziej wolę Baśniobór, czyli tą pierwszą sagę, która wyszła, ale wydaje mi się, że to też może być troszeczkę skutek tego, że kiedy ja ją zaczęłam czytać, to już wszystkie książki były wydane i ja je mogłam przeczytać w jednej całości, wiecie, tak po kolei. A kiedy zaczęłam czytać Smoczą Straż, to to jakby było na bieżąco i co roku musiałam czekać, aż kolejna książka zostanie wydana, przez co czytałam z takimi przerwami, no wiadomo, i może jakoś tak mniej się wciągnęłam w tą fabułę, w tą akcję, albo po prostu faktycznie Baśniobór był lepszy. Co do drugiej serii, którą jeszcze nie skończyłam, jestem w trakcie, to jest oczywiście Wiedźmin pana Sapkowskiego. Aktualnie zaczęłam czytać Wieżę Jaskółki. Jestem dosłownie na samym początku tej książki. No ogólnie cały ten świat Wiedźmina bardzo mi się podoba, bardzo do mnie trafia, jeśli chodzi o moje gusta i inspiruje. Ile modeli liczy Twoja kolekcja? Nie zbieram na numerki, nie liczę modeli koni, bo no po prostu nie liczę moich modeli, jakoś tak mnie to nie kręci. Zresztą po pewnym czasie to już po prostu przestało mi zależeć na liczbie, aczkolwiek z góry mówię, że ja jestem takim typem kolekcjonera, który nie lubi mieć dużej kolekcji. Duże kolekcje mnie przytłaczają, wolę mieć je mniejsze, czyli tak w granicach około 100. Lubię mieć po prostu możliwość porobienia czegoś z każdym z moich modeli, a nie tak, że tylko na przykład korzystam powiedzmy z paru z nich, a reszta stoi i się kurzy. Ja lubię każdego wziąć gdzieś, coś z nim porobić, a 100 to jest taka optymalna liczba. Także wydaje mi się, że gdzieś może być właśnie około 100. W sierpniu opublikowałam tour mojej kolekcji, który jest w miarę aktualny. Jak jest ktoś zainteresowany, zapraszam. Czy mam jakieś wycofane modele i jeśli tak, to czy pokażę? I ogólnie tak mi się wydaje, że większość mojej kolekcji to są modele już wycofane. Na pewno, więc wydaje mi się, że na pewno nie pokażę Wam wszystkich, ale mogę Wam pokazać kilka. Tak przykładowo tutaj mam klacz ze Schleicha z 2005 roku, jest to klacz fryzyjska. Notabene mój jeden z takich najnowszych nabytków, śliczna jest. A tutaj mam źrebaka Paint Horse z Breyera o firmowej nazwie Dakota. Jej nie pamiętam, z którego jest roku, ale wiem, że na pewno jest już na liście wycofanych modeli z Breyera. Czy planuję kupić modele, które wyjdą na 2024 rok? I szczerze mówiąc, to póki co to nie za bardzo znamy jeszcze te nowości na rok 2024. Przynajmniej w tym momencie, w którym nagrywam ten film, to póki co widziałam tylko modele od Schleicha. Zresztą Nagrałam filmik z moim komentarzem, możecie sobie również zobaczyć. Nie mam, wiecie, jakiejś takiej nagonki, że muszę sobie jakiś załatwić. Wydaje mi się, że to jest kwestia czasu, kiedy jakiś do mnie może trafi. Jak pokochałaś konie rasy Knabstrupper? I to jest w sumie <laughs> ciekawe pytanie. O modelach koni rasy Knabstrupper, o całej mojej kolekcji zrobiłam również osobny film, więc jak ktoś jest zainteresowany, to polecam. Ale jak to się zaczęło wszystko, że w ogóle ta rasa mi się spodobała? No przede wszystkim wydaje mi się, że przez to, że były takie niestandardowe, nieszablonowe. Ja nie mówię, że konie maści tarantowatej są jakieś ultra wyjątkowe, bardziej niż inne, ale faktycznie tych modeli, wydaje mi się, w tym umaszczeniu było po prostu mniej. A wszystko, co jest takie nieszablonowe, mnie od razu przyciąga. Nie lubię być taka bardzo basicowa i iść za trendami. Wolę raczej, jak wszyscy kupują to, to ja kupię tamto dla odmiany. Nie zawsze tak jest, nie we wszystkich przypadkach, ale przynajmniej jeśli chodzi właśnie o Knabstruppery, to właśnie tak jest. Chociaż wydaje mi się, że przez moją twórczość na YouTubie dosyć, powiedziałabym, rozpopularyzowałam tą rasę. Nie wiem, czy jest takie słowo, ale po prostu więcej osób nagle zaczęło słyszeć o tej rasie. Przynajmniej ja odniosłam takie wrażenie. Plus jest jeszcze jedna sprawa, bo miałam właśnie, zawsze chciałam mieć taki cel kolekcjonerski, żeby zebrać sobie wszystkie modele danej rasy ze wszystkich firm. Oczywiście po jednej sztuce. O ile modeli koni rasy na przykład fryzyjskiej czy arabskiej jest bardzo dużo z różnych firm, po kilka różnych moldów w różnych wersjach kolorystycznych, to tych Knabstrupperów jest po prostu mniej i możliwość zrealizowania tego pomysłu jest po prostu bardziej wykonalna. <laughs> Dlatego też Knabstruppery właśnie. Czy widziałaś nowe Schleich z serii Harry Potter? Widziałam. Ja ogólnie nie należę do fandomu Harry'ego Pottera, nawet nigdy nie oglądałam żadnych filmów. Jeżeli już, to Fantastyczne Zwierzęta. Nawet mi się podobały. Pewnie fani mają więcej coś do powiedzenia na ten temat, ale mi osobiście bardzo się podobały te figurki. Naprawdę ładnie wykonane. Ciężko mi stwierdzić właśnie, jako że nie jestem fanem i nie znam się za bardzo, na ile oddają realizm postaci z filmów. Co jest najlepsze w tym hobby? Ludzie czy tworzenie? I wiecie co? Jeszcze jakiś czas temu pewnie bym powiedziała, że tworzenie, bo kiedy zaczynałam, jakby wchodziłam w to hobby, to poza ludźmi jakby z mojego, powiedzmy, sąsiedztwa, z moich przyjaciół ze szkoły, którzy też tam gdzieś zaczęli nagle zbierać modele koni, to nie znałam tak nikogo z takiej szerszej społeczności, na przykład z większej części Polski, czy na przykład w ogóle z drugiego krańca świata, ale teraz jak już siedzę w tym hobby trochę dłużej, to nagle Poznałam tyle cudownych osób. To jest niesamowite, ile wspaniałych ludzi mogłam poznać właśnie dzięki temu hobby. Myślę, że zarówno i ludzie, jak i tworzenie to się gdzieś tak w pewnym momencie łączy w taką jedność i to mi się najbardziej podoba właśnie. Twój pierwszy custom. Mój pierwszy custom to był kucyk rasy Dartmoor z Collecta, nazwałam go Ghost i nawet pamiętam, że nie nałożyłam na niego werniksu. Później jeszcze raz przemalowywałam ten model i jakiś czas później go sprzedałam. Z jakimi firmami masz współpracę? Tak aktualnie mam dwie współprace, tak mi się przynajmniej wydaje, z firmą Schleich i Collecta. I ostatnie pytanie, czyli jak wymawiasz nazwę Schleich, bo każdy inaczej. I szczerze mówiąc, wydaje mi się, że nie ma takiej jednej pisanej reguły. Pewnie spotykaliście się z dwiema najbardziej popularnymi wymowami, czyli albo Schleich, albo Schleich. Sama firma Schleich to jest niemiecka firma i jeśli chcecie wymawiać nazwę tej firmy po niemiecku, to po prostu mówicie Schleich. Ale na przykład we wszelkich angielskich czy amerykańskich reklamach tej firmy, to tam wymawiają ją Schleich i ja myślę, że po prostu jak Wam pasuje. Jeśli wolicie, to możecie sobie wymawiać tą nazwę tej marki po niemiecku, a jak chcecie po angielsku, czy po jakiejś takiej spolszczonej wersji, na przykład dużo ludzi mówi Schleichie na Schleichy, więc no jakby, ej, no nikt Was nie zastrzeli za to, jak będziecie nazywać sobie te koniki. Nazywajcie sobie jak chcecie. No i przechodzimy do ostatniej kategorii pytań, czyli filmowo. No i oczywiście standardowe pytanie, kiedy premiera pierwszego odcinka drugiego sezonu serialu NEXT? Ja wiedziałam, że to pytanie się pojawi i już na nie szybciutko odpowiadam. Otóż, jak pewnie zobaczyliście, pojawił się teaser, czyli taki materiał zapowiadający serial. Teaser to nie jest jeszcze zwiastun, to jest coś takiego przed zwiastunem. Później mamy zwiastun, a potem mamy finalny materiał, czyli ten nasz pierwszy odcinek serialu. W teaserze zazwyczaj nie pokazuje się jeszcze daty konkretnej danej produkcji, tylko na przykład, że albo pojawi się już wkrótce, albo że jeszcze w tym roku. Natomiast w zwiastunie postaram się, żeby pojawiła się już taka prawidłowa data premiery pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że ta odpowiedź zadowoliła. Ile sezonów będzie miał serial NEXT? NEXT jest zaplanowany na 2 sezony, także ten, który teraz się zaczyna, będzie sezonem finałowym. Ile mniej więcej będzie trwał jeden odcinek NEXT? Zasadniczo, biorąc pod uwagę, że jestem w trakcie montażu i mam już gdzieś zmontowaną połowę, ciężko mi nadal powiedzieć. Na pewno mam już zmontowane ponad 10 minut, także pomyślcie sobie, zmontowałam połowę, a mam już 10 minut. Ale mam tu na myśli połowę scen. Ile wyjdzie każda scena, to nie jest tak, że ilość minut wychodzi przeciętnie tyle samo na jedną scenę. Jedna scena jest dłuższa, jedna scena jest krótsza, także ciężko mi stwierdzić, ale tak w najgorszym wypadku będzie to minut 15. Mi się wydaje osobiście, że może nawet dobić 20 minut, ale nic nie chcę zapeszać, ale 15 To raczej z ręką na sercu mogę powiedzieć, że na pewno będzie miał pierwszy odcinek. W porównaniu do tego, że żaden odcinek pierwszego sezonu nie miał tylu minut. To chyba nieźle, nie? <laughs> Jak ma na imię losowy, poboczny bohater w NEXT 2? Muszę się zastanowić, którego teraz Wam wybrać. Ma być poboczny, czyli nie jakiś super ważny dla fabuły, rozumiem. Teraz się zastanawiam, który nie jest ważny dla fabuły. <laughs> Okej, Jim Wilson. Pasuje? <laughs> Który odcinek pierwszego sezonu NEXT jest według Ciebie najlepiej zrobiony? Mogę powiedzieć, że odcinek specjalny? Ja wiem, że odcinek specjalny nie wchodzi stricte w pierwszy sezon, on jest jakby odcinkiem specjalnym, ale jest on zdecydowanie lepiej zrobiony, może dlatego, że zrobiłam go jakieś pół roku po tym, jak zakończył się pierwszy sezon. W ogóle widzieliście, że jest odcinek specjalny? Jeśli nie, to polecam Wam nadrobić. W jakim programie robisz miniaturki? Wszystkie miniaturki, jakie powstają, robię w InShocie, w wersji Pro. Czy planujesz inne projekty filmowe poza NEXT? <laughs> To nie tak, że z nagrywaniem pierwszego odcinka opóźniałam się, bo nagle zabrałam się za zupełnie inny projekt. Ale tak szczerze mówiąc, to mam mnóstwo planów. Ja mam po prostu głowę pełną pomysłów. Tylko trzeba mieć jeszcze czas, możliwości na realizację ich wszystkich. Moment załamki, zawału podczas nagrywania jakiejś produkcji. Myślę, że załamkę i zawał można oddzielić na dwie odrębne sytuacje. Załamka to jest taki moment, kiedy przygotowywałam się do robienia jakiegoś filmu, albo inaczej, nagrywania jakiejś sceny i totalnie tego dnia nic mi nie wychodziło. Ale takie sytuacje dzieją się zazwyczaj wtedy, kiedy na siłę troszeczkę się zmuszam, żeby coś nagrywać. Wiadomo, czasami są takie dni, kiedy masz wolny czas, jakby niby wszystko dookoła Ci sprzyja i nic Ci nie przeszkadza, żeby coś nagrać, ale Ty masz jakąś taką wewnętrzną niechęć, że po prostu Ci się nie chce i zazwyczaj, jak się zmuszałam do tego, żeby mimo wszystko iść i nagrywać, no to po prostu to mi nie wychodziło i przede wszystkim czułam taką frustrację, że marnuję czas, bo mam ten czas, mam możliwość, a mi nie wychodzi. No i właśnie czuję frustrację, że mi nie wyszło. No, natomiast momenty zawału to według mnie, w mojej definicji, to są takie momenty, kiedy na przykład jesteś już gdzieś daleko poza domem i nagle przypomina Ci się, że zapomniałeś jakiegoś mega ważnego rekwizytu, albo coś się zepsuło, nie wiem, popsuł się kostium, albo coś zgubiłeś i masz takie kurde, nie! To jest moment zawału. Czy trudno jest Ci pisać scenariusz i ile czasu około to zajmuje? W zasadzie z tym scenariuszem i ogólnie wszystkim, bo było też pytanie, która z rzeczy podczas procesu powstawania serialu jest dla Ciebie najtrudniejsza. Czy pisanie scenariusza, czy nagrywanie, czy montaż, czy jeszcze coś innego. Powiem Wam, że bardzo długo zastanawiałam się, jak odpowiedzieć na to pytanie. Niby chciałabym powiedzieć na przykład jedną rzecz, Ale wtedy sobie myślę, ej, a pamiętasz tą sytuację, kiedy to robiłaś? Wcale nie czułaś się sfrustrowana, że musisz to robić. Więc mi się wydaje, że to zależy od tego, na co mam ochotę, jak bardzo jestem nakręcona podczas robienia danej rzeczy, bo ja ogólnie nie lubię pisać. Nie cierpię pisać, po prostu każcie mi napisać jakiś opis przedmiotu, jakąś rozprawkę, wymiękam. Ja wam będę po prostu wyć, krzyczeć, leżeć na podłodze, mówić nie, nie, nie zrobię tego, nie. Nie cierpię, po prostu nienawidzę pisać. Ale powiedzmy, że mam w głowie jakiś zarąbisty pomysł i chcę go przelać na papier. Widzę daną scenę, ja chcę to rozpisać, napisać scenariusz i po prostu ja to widzę, ja to czuję, to ja popadam w taką fascynację, że ja potrafię siedzieć i pisać, i pisać, i sprawia mi to taką wielką radość i to tak działa troszeczkę podobnie z innymi rzeczami. Chociaż szczerze przyznam, że faktycznie pisać naprawdę nie lubię, a montaż filmów albo nagrywanie filmów sprawia mi ogromną przyjemność, ale zdarzają się takie sytuacje, kiedy też nie bardzo mi się chce iść nagrywać, albo nie bardzo chce mi się siedzieć te 3 godziny przed komputerem i montować. Także to wszystko zależy od tego, na ile bardzo jestem nakręcona danego dnia, na produkcji, na ile mi się chce. Nie ma takiego jednego momentu, który bym opisała jako frustrujący. Dobra! Odpowiedziałam na bardzo dużo pytań. Naprawdę, najdłuższe Q&A ever, tak mi się przynajmniej wydaje. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Wszystkich nowych widzów serdecznie pozdrawiam. Witam na pokładzie. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, że zostaniecie na dłużej. I co? Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!